Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. I tak jak tydzień temu wspomniałam, że będę robić co tydzień właśnie takie filmiki, takie tygodniówki, co Cię czeka w tym tygodniu. I dzisiaj również, co Cię czeka w tym tygodniu, czyli od jedenastego września do siedemnastego. I tak jak widzicie, wylosowałam dla Was karty, pogrupowałam je. Pierwsza grupa jest to Tygrysie Oko, druga kwarc różowy, trzecia cytryn i czwarta ametyst. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawieniem kart Tarota. Jeśli chciałabyś, chciałbyś skorzystać z moich czytań, zajrzyj na, w komentarz, tam masz wszystkie informacje, wszystkie informacje w sensie, w jaki sposób należy zadawać pytania, jaki jest cennik czytań. Także serdecznie zapraszam. Możesz do mnie napisać na adres mailowy, który widzisz w dole ekranu, w celu uzgodnienia szczegółów. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że dokonaliście już swojego wyboru, a ja przejdę do interpretacji grupy pierwszej, Tygrysie Oko. Co Cię czeka od jedenastego do siedemnastego września? O wow! Duża zmiana, zamknięcie pewnych spraw. Zamknięcie pewnych spraw. Pamiętajcie, że właśnie w tym tygodniu um, jest nów księżyca i przechodzimy w nowy rok numerologiczny, także tutaj mi się pokazuje zamknięcie pewnego etapu, tak? Karta, karta śmierci, która jest kartą też transformacji, mówi o transformacji, czyli jedno umiera po to, żeby nowe mogło się narodzić. Odcinanie się też od pewnych spraw. spraw. Mogą to być również sprawy formalne, tak? Mogą to być sprawy jakieś formalne, na których na przykład zakończenie czekacie i które po prostu umrą śmiercią naturalną i wtedy będziecie mogli pokonać wszelkiego rodzaju przeszkody. Tutaj też jest taka informacja. Równie dobrze może to dotyczyć um, Waszych spraw uczuciowych, czy um, no, chociażby też zdrowia, czyli tutaj zamykanie pewnych spraw. Konsultacje mogą tutaj być z osobami, z jakimiś przedstawicielami prawa, przedstawicielami urzędów i tak dalej. Natomiast w dobrym kierunku, ponieważ karta ostatnia mówi o pokonaniu. Jest to karta mocy tutaj, karta siły. Także tutaj będzie pokonanie przeszkód, pokonanie pewnych spraw, które po prostu się właśnie w tym tygodniu zakończą. Jakże piękny rozkład kart, który jest no, jednoznaczny tak naprawdę. Także kochani, tutaj um, no, będą się kończyły pewne, pewne rzeczy, gdzie pokonacie wszelkie problemy. Także tutaj naprawdę bardzo e, intensywny tydzień, intensywny tydzień i powiedziałabym em, zakończony triumfem. Zakończony triumfem. Także em, życzę Wam, życzę Wam tego, żeby wszystko tak e, płynnie się rozwiąza- rozwiązało, płynnie poszło e, i zakończyło właśnie sukcesem. Także to jest pierwsza grupa. Druga grupa, kwarc różowy. Zobaczmy, co Cię czeka. O, same arkana wielkie. Mm, powiem tak. <clears throat> Będzie to okres, gdzie tak naprawdę ym, może niewiele będzie się działo y, tak w świecie fizycznym, natomiast w świecie y, tutaj u Was emocjonalnym dość sporo, bo tutaj y, widzę duże, y, dużą intuicję. Y, Tutaj również widzę sny na jawie, marzenia, tak? Także będzie to okres taki sprzyjający temu, aby zastanowić się nad tym, czego pragniesz, nad tym, czego pragniesz, bo tutaj to jest też energia takiego uleczenia, czyli jeżeli jest w Twoim życiu coś, co um, niekoniecznie Ci sprzyja i chciałabyś, chciałbyś to zmienić, e, uleczyć, to to będzie dobry, dobry tydzień na to, aby zrobić mm, pewnego rodzaju plan, tak? Aby o tym pomyśleć, aby um, zacząć to wizualizować, bo za chwilę zacznie się manifestować. I rzeczywiście Nów księżyca jest bardzo dobrym okresem, żeby e, odcinać się od, od pewnych rzeczy, które nam nie służą, tak? Czyli pozbywamy się. E, mamy Nów księżyca, czyli na chwilę obecną księżyc maleje, czyli jest to okres taki, aby robić wszelkiego rodzaju rytuały, bądź no właśnie chociażby wypisać taką, w takiej intencji, że tego, tego nie chcę w swoim życiu, tak? Czyli zostawiamy wszystko to, co nam nie służy. I to właśnie taki okres, taki magiczny, powiedziałabym, taki magiczny tydzień będzie to dla Was. Taki magiczny tydzień, gdzie osoby, które właśnie wybrały tę grupę, zwrócą się do siebie, do wewnątrz siebie, tak? I, um, i będą tak jakby um, może czarować, to tak by nie do końca wszystkim dobrze się kojarzy, ale czarować, dosłownie, czarować swoje życie. Czyli um, ja bym to też przy, um, um, Ten zestaw kart bardzo mi mówi, um, kojarzy mi się też z prawem przyciągania, czyli pamiętajcie, to na czym skupiamy uwagę rośnie. E, czyli dobry okres na to, żeby się zatrzymać, zastanowić, tak, czego pragniemy również, co nam niepotrzebne, czyli to, co niepotrzebne, wiemy, mamy już tą świadomość, tylko nie skupiamy za bardzo na tym uwagi, żeby tego nie przyciągnąć do swojego życia, tak? E, tutaj to też dobry okres, żeby chociażby zapalić świece intencyjne, tak? Czyli w intencji na przykład, żeby uleczyć pewne sprawy w swoim życiu. E, także taki naprawdę bardzo harmonijny, bardzo zrównoważony tydzień, magiczny tydzień, gdzie można rzeczywiście skupić się na tym nowiu i mieć jakieś swoje, właśnie chociażby spisać swoje jakieś postanowienia, bo jest duża szansa, że to rzeczywiście się zacznie manifestować. E, także skupcie się na tym, czego pragniecie, wypiszcie to sobie, e, zapalcie sobie świecę intencyjną w celu, e, żeby to się zmanifestowało w waszym życiu i uwierzcie, że tak naprawdę to już jest, tak? Także bardzo, bardzo niesamowity rozkład kart. Także kochani, ja życzę Wam, żeby wszystkie Wasze marzenia um, się zaczęły spełniać, żeby już się spełniały. To jest druga grupa. Trzecia grupa cytryn. Zobaczmy. Ojoj, kochani. Osoby, które wybrały tę grupę kart, tutaj dużo będzie się działo. Bardzo dużo będzie się działo, duże zmiany, energia taka naprawdę w ruchu. Mogą się pojawić różnego rodzaju wyjazdy, przeprowadzka. To też będzie dobry okres na przeprowadzkę, tak? Na zostawianie pewnych rzeczy za sobą, tych rzeczy, które nie służą, odchodzenie od pewnych e, sytuacji, od pewnych miejsc, od pewnych osób. No jak widzicie, karta wieży mi się tutaj pojawiła i karta Rydwana, która mówi o, o o ruchu, o przemieszczaniu się, o zmianie również. To może zapowiadać zmianę pracy, zmianę miejsca zamieszkania, odejście od partnera, tak? Tylko że karta tutaj też jeszcze to, tak, będzie to gwałtowne, będzie to w pewien sposób niekomfortowe, powiedziałabym. Natomiast karta tutaj ósemki, ósemki pucharów, dla mnie osobiście jest to karta rzeczywiście odejścia. Dla mnie, mnie osobiście kojarzy się um, ósemka pucharów z taką kartą, gdzie już dłużej czegoś nie możemy znieść, wstajemy, wychodzimy i zatrzaskujemy za sobą drzwi.
I wierzymy, że jutro będzie dla nas o wiele lepsze. To jest na zasadzie odpuszczenia, pozostawienia czegoś, czegoś, co już dłużej trwać nie może w takiej formie, tak? Także tutaj dużo będzie się działo w tym tygodniu, kochani. Te osoby, które wybrały tę grupę, bardzo dużo będzie się działo, bardzo taka mm, intensywna, intensywna energia, taka waleczna, no bo tutaj mamy um, Marsa, Marsa w Skorpionie, Marsa w, bara, w Baranie, tak? Także tutaj, kochani, rzeczywiście ta energia takiej, e, takiej waleczności. Niektóre osoby, jak to się mówi, staną okoniem, tak? Czyli na zasadzie już tak dłużej nie może być, ja, ja już tego dłużej nie znoszę, ja nie, nie zniosę, ja po prostu wybieram walkę o siebie. Walkę w sensie, um, jak to się mówi po angielsku, stand for myself, tak? Czyli um, stanę w swojej obronie również, tak? Także tutaj takie, takie karty, że um, jeżeli coś w waszym życiu wyglądało tak, że ktoś was, no nie wiem, nie, nie traktował dobrze, to ten tydzień będzie takim okresem, gdzie powiedziecie, powiecie dość, dość, ja się już dalej na to nie godzę, tak? E, także i odchodzę od tego, dochodzę od tej sytuacji. Także niesamowity, e, niesamowity tydzień. Kochani, piszcie mi w komentarzach, jak się ten tydzień skończy, bo jestem ciekawa, czy będę ciekawa, czy e, Wam się to wszystko posprawdzało, także um, no fajnie by było, fajnie by było usłyszeć e, jakieś doświadczenia, albo chociażby na maila piszcie. Dobrze, i teraz e, czwarta, ostatnia grupa, ametyst, zobaczmy. Ale wiecie co? W ogóle tak, tutaj ta grupa również mówi o, o zmianach, także wygląda na to, że ten tydzień, no będzie to magiczny tydzień, no bo i mamy nów, i mamy przejście z tutaj lata numerologiczne się zmieniają, tak? Także będzie, będzie się działo, będzie się działo. Te energie tutaj rzeczywiście są takie um, intensywne. I tutaj w tej grupie, kochani, pokazuje mi się znowu wielka, duża zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. Jak widzicie, koło fortuny się pokazało. Również mamy kartę bramy, szóstka mieczy, tak? Czyli przejście z jednego, z jednego miejsca w drugi, czyli takie przepłynięcie, odpłynięcie dosłownie od problemów, czyli zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. I teraz zobaczcie, co w waszym życiu będzie się działo.
To każdy ma jakieś, jakieś problemy, każdy ma jakieś sytuacje niekomfortowe w swoim życiu i to będzie odpłynięcie od tego, pozostawienie to i zmiana o sto osiemdziesiąt stopni z takim spokojem, z taką wiarą, że wszystko będzie, że wszystko będzie dobrze. Zachowacie ten spokój, bo ten spokój tutaj rzeczywiście w kartach jest pokazany. Ten spokój, ta pewność siebie, że to wszystko dzieje się dla waszego dobra. I tak też będzie, kochani. No zobaczcie, Nów księżyca. Nów księżyca jest takim magicznym okresem. Ja już wcześniej w poprzednich grupach to tutaj wspominałam, że jest to w nowiu, jeżeli księżyc maleje, robimy rytuały na zasadzie pozbywamy się, pozbywamy się tego, co niepotrzebne w naszym życiu. I zobaczcie, pięknie to wygląda. I tutaj w tej grupie rzeczywiście jest to odpłynięcie od problemów. I tutaj w tej grupie tak samo to wygląda, odejście od problemów. Tutaj w, w pierwszej grupie dokładnie to samo. Także niesamowita energia w tym tygodniu. I naprawdę chciałabym, chciałabym się dowiedzieć waszych, o Waszych opiniach, także piszcie w, właśnie w komentarzach. Tutaj przygotujcie się na duże zmiany, na zmiany, które um, przyniosą Wam dużo, dużo radości, spokoju, szczęścia, tak? Tutaj, jeżeli chodzi o tą grupę. Kochani, ja życzę Wam e, wszystkiego, co najlepsze, aby ten magiczny tydzień był dla Was jak najlepszy. Jeżeli filmik Wam się podobał, łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał, kliknijcie na dzwoneczek, ponieważ dzięki temu dostaniecie poinform- takie notification, po-, poinformowania, że um, dodałam kolejny filmik, także e, zachęcam. Piszcie do mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.